Hej, w dzień narodzenia Syna jedynego, Ojca Przedwiecznego, Boga prawdziwego, wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy. Hej, kolenda, kolenda, wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy. Hej, kolenda, kolenda. Panna porodziła niebieskie dzieciątko, w żłobie położyła małe pacholątko. Pasterze śpiewają, na multankach grają. Hej, kolenda, kolenda. Pasterze śpiewają, na multankach grają. Hej, kolenda, kolenda. Skoro pastuszkowie o tym usłyszeli, zaraz do Betlejem czem prędzej bieżeli. Witają dzieciątko, małe pacholątko. Hej, kolenda, kolenda. Witają dzieciątko, małe pacholątko. Hej, kolenda, kolenda.